Cześć, witam was w nowym odcinku Lary Croft. Co mi tutaj pokazuje? Buta? Nie, dziękuję, nie na moją nóżkę. Piękną, seksowną nóżkę. Sexy legs, oh yeah. Dobra. Mm. Musimy tutaj jeszcze ich troszkę obmacać. <laughs> Jak ja to sobie nazwałem, obmacywanie ich. I dojść do pewnych momentów. Tam jeszcze jest skrzynka do sprawdzenia. Ale sobie jeszcze tu po prostu chcę sprawdzić te hacjenty da Diablo. No, znaleźliśmy część.
Jest nas już ponad stu.
Dobra, ale ja tego nie, nie chcę. Jest nas ponad stół. Ciekawe, o co chodzi tu, że można tędy przejść, czy jak? Już nie wiem dokładnie. Nie możesz tego podnieść, ale ja idę po to. Wow, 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 żeby się nie zabiła. Chcę zobaczyć, co w tej skrzyneczce jest. Okej. Zobaczmy, co tędy. Oj! Nie, tędy się nie da. Czy czasem ja tędy nie przysz- stąd nie przyszedłem? Nie wiem, nie mam pojęcia. <clears throat> Dobra, tędy mogę wejść. Eee, dobra, skaczymy tu. I skaczemy tu. I skaczemy tu. I coś znalazłem. Skaczemy tu. Idziemy tam. Idziemy tam, idziemy tu. Okej, ktoś chce ziemniaki? Nie, to nie są ziemniaki chyba. Chyba dobrze idę. No nie, no, znowu. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Nikt tu nie jest ranny. Chyba. Cholera nie. Najlepiej mi celować. Głowy szybciej padają. Spadaj. Człowieku. Człowieczku. Tu jest kolejny. Uuu. No nie, no. Nie chyba, tylko na pewno. Tam jest kolega. Dobrze, Lara ma takiego cela. Uff.
Coraz się gorzej robi.
Kolejna ofiara? Boże, co jej do tego doprowadziło?
Nie mam pojęcia, Lara. O, znowu znaleźliśmy kolejne bronie. Muchy. Nie wiem, co tam jeszcze. Dobra, poz-, pozbierajmy od nich te znajdźki. Dobra. Teraz tu. Pdung. Ale idźmy tam, gdzie mamy iść. Tylko jeszcze tutaj sprawdzę. Okej. No, może podniesiesz? Nie chcesz? To nie. Nie wiem, jak Lara długo wytrzyma, bo <clears throat> nie ma jakiegoś tam lekarstwa, mimo że sobie... Mimo że sobie... No, przypaliła tą ranę. E, czy ja muszę tędy wejść? Nie. Raczej nie. <clears throat> Raczej muszę coś tutaj zrobić. Ciekawe, czy... Czy ja z shotguna... A, no tak, z shotguna muszę tutaj. O, znajdźka.
To może pochodzić z czasów dynastii Yuan. Może to z zaginionej floty Kubilaj Chana.
<sighs> Laro, Laro. Skąd ty to wszystko <clears throat> wiesz? No tak, jesteś przecież archeolożką. Dobra, yy, zabierz to. Teraz musimy dojść w to miejsce, tylko jest pewien problemik, jak na razie nie wiemy, gdzie prowadzi droga. Muszę trochę na oślep biec. Chyba dobrze idę. A raczej na pewno, tylko uwaga na pułapki. Aha.
Ruchy, ruchy! Ha! Jest w potrzasku! Otoczyć ją! Nie ma dokąd uciec! Cholera! Zapłacisz za to!
Nic nie będę płacił.
Cholera! Na nic więcej się nie stać! To wszystko, na co cię stać?
Nie na wszystko.
Na nią! Nie! Dostałem! To tylko jedna dziewczyna!
Wow, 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 wow.
Ta jedna dziewczyna kopie nasze tyłki!
Dokładnie.
Dobra, otoczyć ją!
Wow, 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 nie wiedziałem, że tu jest ktoś. No chodź tu, kolego. Hop.
Fuck. Ale dostaję. O! Daj mi spokój, dziadu. <clears throat> O, o. Dobra, dobra, dobra. No chodź tu. Kuloodporny, co? Dobra, wszystkich. Sprawdziłem. Coś mi się wydaje, że nie wszystkich. Okej. Okej. Tun, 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 tun. O, wow, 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 wow. Nie wiedziałem, że... Jasny gwint. Nie wiedziałem, że jeszcze tu są. Nic nie będę łapał. Ła! Z tyłu ktoś jest? Ała. Ała, kurde. Nie no. <sighs>
To tylko jedna dziewczyna! Ta jedna dziewczyna kopie nasze tyłki! Nacieraj! Wszystkich nas nie powstrzyma! Otoczyć ją! Łapiemy ją!
Aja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 j. Z boku? Jaki z boku? Ryzykuję trochę, ale co mi tam? <laughs> Kurde, gnojku. Zabrakło mi strzałów, niestety. Dobra. A kuku? Fuck, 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 fuck. Ja nienawidzę tych... Ciekawe, czy mogę tu wejść. O. Mogę, ale... Fuck, no kurde. Kto jeszcze do mnie strzela? Nie wiem. A, tu jakiś kościół.
Proszę, żeby to już wszyscy byli. Uff. To już wszyscy. O, Jezus Maria. <clears throat> Masakra. Tu coś jest, bo... Jest tam zaznaczone, tylko jakoś zbytnio mi się tam nie chce iść, wiecie? Idę do wątków głównego, fabularnego. Trudno, najwyżej nie będę miał wszystkich znajdziek. Co jest?
Zacięło się.
No zacięło się, ale czemu? Co ja mam zrobić? Biała nie można... Aha. Łuk, łuk. Łuk. Aha. Fajne. Okej. Dobra, tu mamy <clears throat> ognicho. Także sobie coś... <clears throat> Przepraszam za mój kaszel. E, ulepszę. Coś ze sprzętem. Jeszcze się zastanawiam, co. Ha. Nie, może nie z tego, a coś do shotguna. A, co to jest? A, no, może być ciekawe to. <laughs> Dławik. Dobra, w sumie już nie mamy więcej tych punkcików. <clears throat> Także lecimy dalej.
Co jest grane?
Nie wiem, Laro, co jest grane. Ale wiem, że masz mało amunicji. Wow, nie tędy. Ja muszę iść, okej. Boże, bo, po, boję się, że polegnę, bo mam coraz mniej e, amunicji.
Pling. Lubię ten dźwięk. Pling.
Ach, jak oni mogą tak żyć?
No jakoś mogą. Ale i chyba nie mówiłaś o tych, Laro, ludziach? Chyba nie. O, jak fajnie.
O Boże! Grim!
Grim? Coś tu jest jeszcze. <clears throat> Dobra.
Lara! Tutaj!
Już idę.
Grim!
Tylko pozbieram.
Uciekłeś!
Nie dam. Chodź tu, musimy iść po innych.
No idę. <clears throat>
Uważaj, ją! Będziesz miała towarzystwo.
Nie, tak drabina oczywiście musiała spaść, nie?
Nic z tego.
Idź na alarm! Zaszedłem ją z boku! Podejdźmy z innej strony.
Z boku?
Niech ktoś ją obejdzie!
Ba! Jasny, ile tu tego jest? Uciekaj, uciekaj. O nie, no. Proszę was. Nie ma wycia. Wow, nie, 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 nie. Dobra. Przestań wyć tą syreną w końcu, gnoju. Uspokój się, gnojku. Fuck, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Uciekaj, Laruś. Uciekaj, uciekaj. No dawaj, dawaj tym, kurde. Dawaj, dawaj, gościa. A, dobrze, kamieniem. Daj kamienia. Przestań wyć, już ci mówiłem. A. No, chcesz wyć? Ja ci dam ra. O kurde, fuck. Strzały. Ło. Chodźcie, chodźcie tu. Do widzenia. Okej.
Chodź tu, chodź, chodź. Dynamit, o kurde! A ty pójdziesz do trumny. Nie za dużo? Was tutaj? Kurde, to ma rozrzut. Ło, ło, ło. Kolejne?
Ma niezłe oko!
A, nie tylko oko. <laughs>
Lara, ty żyjesz!
Ledwo! Gdzie są inni?
Zamknięci w środku, ale wiem gdzie. Chodź tu do mnie, to wydostaniemy ich razem.
Stąd nie dam rady się wspiąć!
A, niech to szlag! Oni mają tu jakieś dźwigi towarowe. Spróbuj je uruchomić i podejść z drugiej strony.
No.
Okej, zrobi się.
<laughs> Dobra, wszystkich tutaj obmacałem. Tylko pozabieram znajdźki. Nie, nie wszystkich. Muszę częściej używać shotguna, bo... E, bo jest strasznie dużo amunicji do niego. A, nie muszę tutaj. Czy muszę? No muszę się tam dostać, dobra. To... Czyżbym stąd musiał się tak dostać? A no. Okej, idziemy, idziemy. Opuść Laro, bo tu są jakieś znajdźki. Dzięki. Hmm. Po co to jest tam zaznaczone, to na razie nie wiem. Ale na razie poszukajmy wśród tych... Ja mam shotgun. Tu. O, i tu jest przejście, tylko po co w sumie? Aha, bo tu coś jest. Dobra, i sprawdźmy, co jest tu. O, co to, co to było? Jakby coś... Patrzcie, świnia. No, no bez przesady. Jakiś skarb niby tu, tak? Tak jakby. <clears throat> A tu? Co tu mamy ciekawego? Same tylko punkciki? Ja myślałem, że coś tu jeszcze będzie ciekawego. Oj, nieładnie. <clears throat> Dobra, sprawdźmy tu. O, o coś tu jest, coś tu jest. Geoskrzynki? Mhm.
Rozumiem. O, dobrze, że tu idę. Tylko pytanie teraz, gdzie? Tu? A może nie tu? Hmm. Kurczę, nie wiem. Wow. Może źle poszedłem w ogóle. <clears throat> Dobra, może spróbuję wrócić, tylko kwestia, gdzie to, gdzie to ja byłem. Dobra, spróbuję tędy może zejść, może mi się nic nie stanie. Ale kur... Koko, koko. Eurospoko. Eee, piłka leci hen wysoko. Dobra. Może tędy. Kurde. Pogubiłem się mimo... Mimo tego, że wiem, gdzie mniej więcej mam iść. To trzeba umieć, nie? <laughs> Dobra, e... może tu? O! Gdzieś trafiłem. Aha.
Co ty tam wyprawiasz?
No bawię się.
Idź do tego dźwigu i dostań się na drugą stronę.
No dobra, zabawić się nie można było. Ludzie wszyscy są tacy poważni. No, Lara. Idź na tą drabinę. Syreną na pewno nie będę kręcił. Aha, to jest tam. A ja muszę się dostać tam. Żyt. Hmm. Podpalmy. Nie w ten sposób, kurde, się pomyliłem znowu. Też nie. <clears throat> Chyba że to zadziała dopiero jak będę gdzieś bliżej. Tu mamy coś. O. Bardzo fajnie. <sighs> Okej. Gdzie teraz? Teraz tam niby, tak? Hmm. Nie wiem, czy ja muszę tu skoczyć?
To ta obca! Ostrzeż innych!
Ja ci dam ostrzeż innych, ty...
Mamy ją!
Gnoju. Chodź tu, chodź tu. Co za gorące, co? Ci ostudzę życie.
Ach, piecze dupsko, co? No chodź tu. Ty też. Kurde no. Ileż można czekać? <laughs> Pięta achillesowa. Pięknie. <clears throat> Dobrze. Pójdziemy tędy. Tu mamy strzały, przydadzą się. No i co, hopsamy, nie? Czu, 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 czu. Boli. Siebie też poboli. Płońżesz. Kurde mać, ty głupie. Głupie. Dynamit. Płońżesz. Skurczysynu. Ty też. No a. Kto jeszcze? Dobra, przeszukajmy. <clears throat> W sumie już powinienem kończyć. E, dobra. Ej, hop. Wow. O kurde. Dobra, dobra, dobra. Cholera jasna. <laughs> Ale oberwał. Wszyscy? No tak jakby wszyscy. Coś czuję, że zaraz mi powyskakują. To dosyć sporo. Tiding, tiding. Tu coś jest ciekawego. <clears throat> Dobra, zaraz spróbuję tam dojść na górę i skończę odcinek. Widzę, że na to trzeba jakoś skoczyć chyba. Bodajże. Bo to tak idzie, cofa się. <clears throat> Dobra. To pójdzie tak. To zawróci i pewnie będę musiał na to skoczyć. Inaczej innego wyjścia nie wiem. Nie widzę. Znaczy nie wiem, nie widzę. Dobra, to zawróci.
Szybciej. Ruchy, ruchy. Mam nadzieję, że o to chodzi. No. Hop. Okej, do góry.
Grim! Jesteś tam?
No nie.
O, o nie.
Tak, mam. Gdzie oni są? Już tam widzę jednego. Cholera. Jasna. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? Dobra. Hop. <clears throat> Ojej. Dobra. Tak, nie jest, nie jest za fajnie. Kurwać. Nie jest za fajnie. O, a. No, no boli. Tylko nie wiem, czemu bijesz kobietę. Po pobrańcu. Jasna cholera, to chyba ja powinienem powiedzieć. Boże święty, nie. Bierz wszystko, bierz wszystko, Lara. Puch. Obmacaj go, obmacaj go szybko. <laughs> Matko święta, co tu się dzieje? Dobra. O kurde mać. Nie. Fuck. Chowaj się. Schowaj się. Kurde, nie chcę ognia. <laughs> Ratunku. Jak ja mam to przeżyć to?
Teraz umrzesz!
Ty też, chyba. Ło. Uch. Uch. Ty też zgin. Przypadnij. Dobra.
Nie mogę w beczkę trafić. Nie ma strzałów. O, o. Bierz strzały. Bierz larcie strzały. No bierz te strzały. Dobra. No kurde, ile ich tu jest? Bez przesady. No świetnie. O! Wow. <clears throat> Do widzenia. Kurde, skąd oni mają takie cele? Ja pierdzielę. Udało się jakoś.
Rzuć broń! Albo zabijemy twojego kolegę! Ani mi się waż do cholery!
Dobrze! Dobrze!
Człowieku, to ledwie draśnięcie. Ja jestem z Glasgow. A teraz kopnij za krawędź! Nie!
Wow.
Na dole!
Nie. Grim. Zapłacą mi za to.
Niestety tym smutnym
Pałac. Muszę się dostać do pałacu.
akcentem kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że kolejny będzie dużo lepszy. Na razie.